Księżyc wisiał nad Puszczą Białowieską niczym srebrna moneta, zawieszona na niewidzialnej nici, rozświetlając polany i mroczne zakątki pradawnego lasu. W głębi tego zaczarowanego miejsca, gdzie korzenie drzew sięgały głębiej niż ludzka pamięć, rozciągało się terytorium Srebrnego Klanu, najstarszej i najpotężniejszej watachy wilkołaków w całej Europie. Ich historia sięgała czasów, gdy Polska była jeszcze ziemią pogan, a granice między światem ludzi i istot nadprzyrodzonych były tak cienkie jak mgła. Aleksander Kowalczyk był królem tego królestwa cieni i blasku księżyca. Wysoki, o szerokich ramionach i postawie godnej wodza, emanował siłą, która sprawiała, że nawet najdziksze wilki pochylały przed nim łby. Jego oczy, koloru bursztynowego miodu, zdawały się przeszywać każdą istotę na wskroś, czytając w niej jak w otwartej księdze. Przez dwadzieścia lat prowadził swój klan z mądrością i zdecydowaniem, które przyniosły pokój i dobrobyt. Jednakże w jego sercu ziała pustka, którą żadna bitwa ani zwycięstwo nie mogły wypełnić. Był alfą bez pary, królem bez królowej, a zgodnie ze starożytnymi prawami watachy, takie połączenie było nie tylko pożądane, ale wręcz niezbędne dla zachowania równowagi mocy. W przeciwległej części terytorium, w niewielkiej chatce ukrytej między sosnami i brzozami, mieszkała Zosia Nowak. Była omegą, najrzadsza i najbardziej delikatną istotą w hierarchii wilkołaków. Jej natura była niczym wiosenny powiew wiatru, łagodny i kojący, przynoszący ukojenie najzawziętszym sercom. Zosia posiadała kruczoczarne włosy, które spływały jej na plecy niczym jedwabna kaskada, a jej oczy były koloru burzy, szare z błękitnymi przebłyskami, jakby w ich głębi kryła się moc nieznanej jeszcze magii. Była nieśmiała do granic możliwości, wychowana przez babcię Marysię, która nauczyła ją ziołolecznictwa i sekretów natury, ale również przestrzegała przed okrucieństwem świata alf. Zosia zawsze czuła, że jest inna, podczas gdy inne omegi pragnęły uwagi silnych samców. Ona szukała spokoju w samotności, w szmerze liści i śpiewie ptaków. Pracowała jako uzdrowicielka dla klanu, przygotowując maści i napary, które leczyły rany i łagodziły ból. Jej talent był niezaprzeczalny, lecz jej nieśmiałość sprawiała, że rzadko opuszczała swój mały domek. Bała się tłumów, głośnych rozmów i przede wszystkim obecności Aleksandra. Słyszała o nim oczywiście. Każdy w klanie znał opowieści o nieustraszonej Alfie, o jego sile i sprawiedliwości. Ale dla Zosi był on postacią prawie mityczną, nieosiągalną i przerażającą w swojej potędze. Los jednak miał swoje plany, a przeznaczenie nie zawsze pyta o zgodę. Pewnej nocy, gdy księżyc był w pełni i lasy tętniły życiem nadprzyrodzonej wspólnoty, do chatki Zosi zapukano gwałtownie. Otworzyła drzwi, by ujrzeć Michała, jednego z wojowników klanu, którego twarz wykrzywiała panika. Aleksander został zaatakowany.
Wyjaśnił pospiesznie. Nie od wrogów z zewnątrz, ale przez coś znacznie bardziej podstępnego, niewykrywalną truciznę, której pochodzenie było dla wszystkich zagadką. Król już osłabł, jego oddech stawał się płytki, a lekarze klanu byli bezradni. Potrzebowali jej, Zosi, jej wiedzy o ziołach i rzadkich antidotach, których nikt inny nie potrafił przygotować. Serce Zosi zabiło mocniej, nie tylko z przerażenia, ale również z czegoś innego. Przeczucia, że ta noc zmieni wszystko. Wzięła swój kufer z ziołami, owinęła się ciepłym szalem i ruszyła za Michałem przez ciemny las. Każdy krok przybliżał ją do centrum władzy klanu, do miejsca, którego tak bardzo się bała. Była to główna siedziba, okazały dwór zbudowany z drewna i kamienia, otoczony wysokim murem i patrolowany przez straże. Tu właśnie, w największym pokoju na piętrze, leżał Aleksander, walcząc o każdy oddech. Kiedy Zosia weszła do komnaty, zamarła. Król leżał na szerokim łożu. Jego ciało było wilgotne od potu, a mięśnie drżały w niekontrolowanych skurczach. Mimo swojego stanu jego obecność wypełniała całe pomieszczenie, jakby sama esencja władzy i siły nie mogła całkowicie opuścić jego ciała. Obok niego stali Beta Adrian i główny uzdrowiciel Jerzy, obaj z wyrazami desperacji na twarzach. Zosia podeszła niepewnie, jej palce zaciśnięte na rączkach kufra, podczas gdy wszystkie pary oczu w pomieszczeniu zwróciły się na nią. Adrian skinął jej głową, zachęcając do działania. Zosia odstawiła kufer i usiadła ostrożnie przy łóżku. Z bliska mogła zobaczyć, jak bardzo Aleksander cierpiał. Jego oddech był płytki i przyspieszony, a na czole perliły się kropelki potu. Ale to, co najbardziej ją zaskoczyło, to zapach. Każdy wilkołak miał unikalny zapach, swoisty podpis swojej duszy, a zapach Aleksandra był jak dym z cedrowego drzewa, mieszany z miodem i jesiennym deszczem. Był to zapach tak intensywny i pociągający, że Zosia musiała na moment zamknąć oczy, by odzyskać równowagę. Skupiła się na zadaniu. Zbadała jego objawy, sprawdziła puls i temperaturę, dotykając jego skóry delikatnie, jakby mogła go zranić samym dotykiem. Trucizna była rzeczywiście niewykrywalna dla zwykłych zmysłów, ale Zosia miała dar. Mogła wyczuć subtelne zaburzenia w energii ciała, małe drgania, które wskazywały na obecność czegoś obcego. Zamknęła oczy i wdychała głęboko, pozwalając swoim instynktom prowadzić ją. I wtedy poczuła to. Smużkę ciemności, nitkę jadowitej magii, która oplatała jego płuca jak pajęczyna. Natychmiast wiedziała, co musi zrobić, ale wiedza ta napełniła ją przerażeniem. Ta trucizna była aktywowana oddechem. Każdy wdech pogłębiał jej działanie, każdy wydech roznosił ją po całym organizmie. Jedynym sposobem, by zatrzymać jej rozprzestrzenianie się, było zmuszenie Aleksandra do wstrzymania oddechu na tyle długo, by mogła podać mu antidotum. Ale jak przekonać umierającego człowieka, by przestał oddychać? Zosia pochyliła się nad nim. Jej twarz była zaledwie kilka centymetrów od jego twarzy. Jej serce waliło jak młotem.
Ale wiedziała, że nie ma czasu na wahanie. Musiała działać teraz, zanim trucizna całkowicie opanuje jego ciało. Delikatnie położyła dłoń na jego policzku, czując gorączkę bijącą od jego skóry. Zosia wstrzymała własny oddech na moment, jakby chciała poczuć to, czego będzie wymagać od Aleksandra. Jego bursztynowe oczy otworzyły się powoli, zamglone bólem i gorączką, ale nawet w tym stanie były przeszywające. Spojrzał na nią, nie rozpoznając jej od razu, ale coś w jego wzroku zmiękło, jakby sama jej obecność przynosiła ulgę. Musiała działać szybko. Zosia pochyliła się jeszcze bliżej, tak blisko, że jej usta niemal dotykały jego ucha. Jej głos był cichy, ale stanowczy, pełen determinacji, której sama się w sobie nie spodziewała. Wyszeptała jedno słowo, jedno polecenie, które mogło uratować mu życie. Nie oddychaj. Aleksander zamarł. Mimo swojego osłabionego stanu, instynkt alfy podpowiadał mu, by słuchać tego kojącego głosu. Było w nim coś, co przemawiało bezpośrednio do jego duszy wilka, coś, co rozkazywało jego ciału podporządkować się. Wstrzymał oddech. Jego klatka piersiowa uniosła się raz ostatni, a potem zastygła w bezruchu. Zosia nie traciła ani sekundy. Jej ręce drżały, gdy wyciągała z kufra małe fiolki i torebki z ziołami. Potrzebowała trzech składników. Korzenia dzikiego arcydziału, pyłku z nocnych lilii, które rosły tylko w najgłębszych częściach puszczy, oraz krwi czystej omegi. Ten ostatni składnik sprawił, że Adrian i Jerzy wymienili zaniepokojone spojrzenia, ale Zosia nie zawahała się. Wyjęła mały srebrny sztylet, przekłuła opuszek swojego palca i pozwoliła, by kilka kropel jej krwi skapnęło do małego moździerza. Mieszała składniki z wprawą wyuczoną od babci Marysi, szeptem powtarzając starożytne zaklęcia, które miały nadać miksturze moc. Każdy ruch był precyzyjny, każde słowo wypowiedziane z całą siłą jej woli. W końcu powstała gęsta, złocista pasta, która pachniała lasem po deszczu i czymś jeszcze, czymś nieokreślonym, co pachniało jak nadzieja. Przez cały ten czas Aleksander nie oddychał. Jego twarz zaczęła sinieć, żyły na szyi nabrzmiały, a ciało drżało od wysiłku. Zosia wiedziała, że ma tylko kilka sekund, zanim jego organizm się podda. Delikatnie otworzyła jego usta i nałożyła pastę na jego język, masując jego gardło, by pomóc w przełknięciu. Antidotum zaczęło działać natychmiast, rozpuszczając się i wnikając w jego system, neutralizując truciznę krok po kroku. Dopiero wtedy Zosia ponownie pochyliła się nad nim i szepnęła: teraz możesz oddychać. Aleksander wciągnął powietrze gwałtownie, jakby wypływał z głębokiej wody. Jego płuca napełniły się tlenem, a kolor powoli wracał na jego twarz. Oddychał ciężko, ale regularnie, a jego ciało zaczęło się uspokajać. Trucizna została pokonana. W pokoju zapanowała cisza, przerwana tylko ciężkim oddechem króla.
Adrian i Jerzy patrzyli na Zosię z mieszaniną niedowierzania i podziwu. Ta mała, nieśmiała Omega właśnie uratowała życie najpotężniejszej alfy w kraju. Ale Zosia nie czuła triumfu. Czuła tylko wyczerpanie i dziwną pustkę, jakby oddała część siebie razem z tą kroplą krwi. Aleksander powoli odzyskiwał przytomność. Jego oczy, teraz klarowne i przeszywające, spoczęły na Zosi. Po raz pierwszy naprawdę ją zobaczył. Zobaczył jej bladą twarz, ciemne włosy przyklejone do czoła od wysiłku i te burzy szare oczy, w których kryła się moc większa niż mogłaby się wydawać. Ale najbardziej uderzył go jej zapach. Każda omega miała swój unikalny zapach, ale zapach Zosi był jak polne kwiaty po letnim deszczu, mieszany z czymś słodkim i kojącym, co przypominało miód z lipowych kwiatów. To był zapach, który uspokajał jego rozdrażnionego wilka, który sprawiał, że chciał chronić, posiadać, zatrzymać. W tym momencie, patrząc na nią, Aleksander wiedział, to była ona, jego przeznaczona para, jego prawdziwa druga połowa. Instynkt alfy, który przez lata pozostawał uśpiony, nagle obudził się z furią, krzycząc w jego umyśle jedno słowo. Moja. Ale Zosia nie zauważyła tego spojrzenia. Była zbyt zajęta pakowaniem swoich rzeczy, zbyt wyczerpana, by dostrzec zmianę w jego oczach. Gdy tylko upewniła się, że Aleksander jest poza niebezpieczeństwem, wstała szybko, zamierzając się wycofać. Adrian próbował ją zatrzymać. Chciał podziękować, zaoferować nagrodę, ale Zosia tylko pokręciła głową. Nie chciała nic poza powrotem do swojej ciszy, do swojego bezpiecznego domku. Zanim ktokolwiek mógł zaprotestować, wyszła z komnaty. Jej kroki były ciche jak szept na korytarzu. Wróciła przez ciemny las. Jej serce wciąż biło szybko, ale tym razem nie tylko ze strachu. Coś się zmieniło. Poczuła to w powietrzu, w sposobie, w jaki księżyc świecił na jej drodze, jakby sam los próbował jej coś powiedzieć. W ciągu następnych dni życie Zosi miało wrócić do normy, ale oczywiście tak się nie stało. Aleksander odzyskał pełnię sił szybciej niż ktokolwiek się spodziewał, a jego pierwsze polecenie po wyzdrowieniu było jasne: znaleźć tę Omegę, dowiedzieć się wszystkiego o niej i sprowadzić ją do dworu. Adrian wykonał rozkaz, choć z pewną dozą ostrożności. Wiedział, że Zosia była wyjątkowo nieśmiała i zmuszanie jej do czegokolwiek mogłoby być nieproduktywne. Przekazał zaproszenie delikatnie, wyjaśniając, że król chce osobiście podziękować za uratowanie mu życia. Zosia przyjęła zaproszenie z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony nie chciała się narażać odmową, z drugiej strony perspektywa ponownego spotkania z Aleksandrem napełniała ją niepokojem. Kiedy wróciła do dworu kilka dni później, zastała zupełnie innego króla. Aleksander stał na dziedzińcu, silny i zdrowy.
Jego postawa była majestatyczna jak zawsze, ale coś w jego spojrzeniu było inne. Był miększy, bardziej uważny. Gdy tylko ją zobaczył, podszedł do niej z krokami pełnymi pewności, ale również szacunku. Podziękował jej osobiście. Jego głos był głęboki i ciepły, wypełniający przestrzeń wokół nich. Zosia słuchała, jej oczy wpatrzone w ziemię, nie śmiejąc spojrzeć na niego bezpośrednio. Ale Aleksander nie zadowolił się tylko podziękowaniami. Zaoferował jej pozycję oficjalnej uzdrowicielki na dworze, miejsce w głównej siedzibie klanu, gdzie mogłaby mieć dostęp do lepszych zasobów i gdzie jej talent byłby doceniany. Zosia wahała się. Życie na dworze oznaczało życie w centrum uwagi, otoczonej przez alfy i bety, których obecność zawsze ją przytłaczała. Ale coś w sposobie, w jaki Aleksander na nią patrzył, sprawiało, że trudno było odmówić. Były w jego oczach obietnica bezpieczeństwa, coś, co mówiło, że pod jego ochroną nic złego jej się nie stanie. Zosia zgodziła się, choć sama nie do końca rozumiała dlaczego. Może to był ton jego głosu, a może sposób, w jaki jej wilk, ta dzika, instynktowna część jej istoty, reagował na jego obecność z dziwnym spokojem. Przeprowadziła się do dworu tydzień później, zabierając ze sobą tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Kufr z ziołami, pamiątki po babci Marysi i niewielki pióropusz suszonej lawendy, który zawsze przypominał jej o domu. Pokój, który jej przydzielono, był znacznie większy niż jej chatka. Znajdował się w zachodnim skrzydle dworu, z oknem wychodzącym na las, co dawało jej pociechę. Była to przestrzeń jasna i ciepła, z drewnianymi belkami na suficie i kominkiem, który trzaskał przyjemnie wieczorami. Zosia starała się urządzić ją na swój sposób, rozkładając zioła do suszenia na parapetach i zawieszając pęczki ziół na ścianach. To było jej małe sanktuarium w sercu miejsca, które wciąż wydawało się zbyt duże, zbyt głośne, zbyt pełne życia. Dni na dworze płynęły w swoim własnym rytmie. Zosia szybko stała się niezastąpiona jako uzdrowicielka. Wojownicy przychodzili do niej ze swoimi ranami. Członkowie klanu szukali jej pomocy przy różnych dolegliwościach, a nawet dzieci przybiegały, gdy potrzebowały kojącej maści na zadrapania. Jej nieśmiałość powoli ustępowała miejsca cichej pewności siebie, gdy tylko skupiała się na swojej pracy. W tych momentach zapominała o swojej niepewności i pozwalała, by jej dar przemawiał za nią. Ale najbardziej niepokojącą częścią jej nowego życia była obecność Aleksandra. Król nie był natarczywy, ale był wszędzie. Mijali się na korytarzach, spotykali podczas posiłków w wielkiej sali, a czasami Zosia wyczuwała jego zapach dochodzący z pobliskiego pokoju. Co więcej, zauważyła, że często znajdował preteksty, by ją odwiedzić. Przynosił jej rzadkie zioła znalezione podczas patroli, pytał o jej komfort w nowym miejscu, a czasami po prostu siadał w milczeniu w jej pracowni, obserwując, jak pracuje.
Te wizyty wprawiały Zosię w zakłopotanie. Nie rozumiała, dlaczego najpotężniejszy alfa w kraju poświęcał jej tyle uwagi. Była tylko omegą, zwyczajną uzdrowicielką, niczym nadzwyczajnym. A jednak coś w sposobie, w jaki na nią patrzył, sprawiało, że jej serce przyspieszało, a policzki oblały się rumieńcem. Były to spojrzenia pełne intensywności, ale również czułości, jakby patrzył na coś niezwykle cennego. Aleksander ze swojej strony walczył z własnymi wewnętrznymi demonami. Wiedział, że Zosia była jego przeznaczoną parą. Każda cząstka jego istoty krzyczała o tym, jego wilk był niespokojny, domagając się, by zadeklarował ją jako swoją. Ale wiedział również, że nie może jej pospieszyć. Zosia była jak płochliwy jeleń, gotowa uciec przy najmniejszym nagłym ruchu. Musiał być cierpliwy. Musiał pozwolić jej poznać go, zaufać mu, zanim wyznał prawdę. To było trudniejsze niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Każdy dzień bez oficjalnego związku z nią był torturą. Jego alfa niecierpliwiła się. Chciała oznaczyć ją, chronić ją, związać się z nią na zawsze. Ale Aleksander powstrzymywał się, kierując się rozwagą i szacunkiem dla jej granic. Tymczasem w klanie zaczęły krążyć plotki. Wszyscy zauważyli szczególne zainteresowanie króla małą Omegą. Niektórzy byli zadowoleni, wierząc, że w końcu ich alfa znalazł godną partnerkę. Inni, zwłaszcza te wilczyce, które same miały nadzieję zdobyć jego uwagę, patrzyły na Zosię z zazdrością. Wśród nich była Karolina, piękna beta o płomiennych, rudych włosach i pewności siebie, której Zosi nigdy nie miała. Karolina od lat zabiegała o względy Aleksandra, a teraz patrzyła, jak jej szanse topnieją przed oczami. Pewnego wieczoru, gdy Zosia wracała do swojego pokoju po długim dniu pracy, Karolina zagrodziła jej drogę na korytarzu. Jej oczy błyszczały gniewem, a głos był ostry jak ostry jak brzytwa. Oskarżyła Zosię o manipulowanie królem, o używanie swoich omegowych feromonów, by go omotać. Zosia próbowała protestować, wyjaśnić, że nic takiego nie robiła, ale Karolina nie słuchała. Jej słowa były jak biczowanie, bolesne i okrutne, przypominając Zosi o wszystkich jej niepewnościach. Zanim sytuacja mogła się zaostrzyć, pojawił się Aleksander. Jego obecność była jak burza, która nagle zeszła na korytarz. Głos miał niski i groźny, pełen władzy, której nie dało się zignorować. Rozkazał Karolinie odejść, a ton jego słów nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Beta wycofała się, ale nie bez rzucenia ostatniego pełnego jadu spojrzenia w stronę Zosi. Aleksander odwrócił się do Zosi. Jego twarz złagodniała natychmiast. Zapytał, czy wszystko w porządku, czy Karolina ją zraniła. Zosia zaprzeczyła, choć jej serce wciąż biło szybko od konfrontacji. Ale to, co zdarzyło się potem, zaskoczyło ją jeszcze bardziej. Aleksander delikatnie dotknął jej ramienia. Jego dłoń była ciepła i uspokajająca i powiedział coś, co sprawiło, że jej świat się zatrzymał.
Powiedział, że nikt nie ma prawa jej krzywdzić, że jest pod jego osobistą ochroną, że jest dla niego ważna. Zosia spojrzała na niego, po raz pierwszy naprawdę spotykając jego wzrok bez unikania. Bursztynowe oczy Aleksandra były pełne szczerości, głębokiej emocji, która sprawiała, że trudno było oddychać. W tym momencie coś pękło w jej wnętrzu. Jakaś bariera, którą zbudowała wokół swojego serca. Może to była jego łagodność, a może sposób, w jaki czuła się bezpieczna w jego obecności. Ale po raz pierwszy pomyślała, że może, tylko może, ten potężny alfa widzi w niej coś więcej niż tylko zwykłą omegę. Dni po tym incydencie przyniosły subtelną zmianę w ich relacji. Zosia stała się odrobinę mniej nieśmiała w jego obecności, pozwalając sobie na krótkie rozmowy, czasem nawet uśmiechając się na jego żarty. Aleksander z kolei stał się jeszcze bardziej uważny, jakby każdy jej uśmiech był nagrodą, o którą warto walczyć. Pewnego popołudnia Aleksander zaprosił ją na spacer po lesie. To było coś, czego Zosia nie mogła odmówić. Las zawsze był jej miejscem spokoju. Szli razem przez znane jej ścieżki. Rozmawiali o prostych rzeczach, o ziołach, o zwierzętach, o zmianie pór roku. Aleksander opowiadał jej o swoich obowiązkach jako króla, o ciężarze decyzji, które musiał podejmować, o samotności, która często towarzyszyła władzy. Zosia słuchała zaskoczona jego otwartością. Nigdy nie pomyślałaby, że ktoś tak potężny jak on mógłby czuć się samotny. Ale w jego głosie była szczerość, która sprawiała, że widziała go w innym świetle. Nie tylko jako króla, ale jako mężczyznę, który również szukał połączenia, zrozumienia, kogoś, z kim mógłby być po prostu sobą. Zatrzymali się na polanie, gdzie światło słoneczne przebijało się przez korony drzew, tworząc złote plamy na ziemi. Aleksander spojrzał na Zosię, a jego wyraz twarzy był poważny, ale pełen ciepła. Powiedział, że jest dla niego wyjątkowa, że od pierwszej chwili, gdy ją zobaczył, wiedział. Nie wyjaśnił, co dokładnie wiedział, ale Zosia czuła ciężar tych słów. Czuła, jak coś w jej wnętrzu odpowiada na tę deklarację. Serce Zosi zabiło mocniej, a jej oddech stał się płytszy. Stała na tej polanie, otoczona zapachem sosnowych igieł i wilgotnej ziemi, patrząc w bursztynowe oczy Aleksandra, które wydawały się odbijać całe światło świata. Po raz pierwszy w życiu nie uciekła. Nie spuściła wzroku. Nie wycofała się w bezpieczną ciszę swojej skorupy. Zamiast tego pozwoliła sobie poczuć to, co narastało w niej od tygodni. To dziwne, niesamowite przyciąganie, które sprawiało, że jej wilk śpiewał w jej wnętrzu za każdym razem, gdy był w pobliżu. Aleksander zrobił krok w jej stronę, powoli, jakby zbliżał się do czegoś świętego. Jego dłoń uniosła się, by delikatnie dotknąć jej policzka, a jego dotyk był tak czuły, że Zosia poczuła, jak łzy napływają jej do oczu.
Nikt nigdy nie dotykał jej w ten sposób, jakby była wykonana z najcenniejszego kryształu, jakby była skarbem wartym ochrony za wszelką cenę. Powiedział jej prawdę, słowa, które niósł w sobie od ich pierwszego spotkania, że była jego prawdziwą parą, jego przeznaczoną drugą połową, że od chwili, gdy szepnęła mu „nie oddychaj” i uratowała mu życie, wiedział, że ich dusze były splecione przez los, że każdy dzień bez oficjalnego związania się z nią był torturą, ale że szanował jej potrzebę czasu, jej niepewność, jej ostrożność. Zosia słuchała, a każde słowo uderzało w jej serce jak dzwon. Część jej chciała uciec, schować się przed intensywnością tego wyznania. Ale inna część, ta cichsza, głębsza część, która zawsze wiedziała, odpowiedziała z tak przytłaczającą pewnością, że całe jej ciało zadrżało. Jej wilk rozpoznał swojego partnera. Jej dusza rozpoznała swój dom. Łzy popłynęły po jej policzkach, ale były to łzy ulgi, radości, akceptacji. Szepnęła, że bała się tego uczucia, tego przyciągania, bo wydawało się zbyt wielkie, zbyt potężne dla kogoś takiego jak ona, że zawsze myślała, że jest zbyt zwyczajna, zbyt nieśmiała, zbyt nieistotna, by być parą króla. Ale Aleksander pokręcił głową. Jego własne oczy błyszczały wilgocią. Powiedział jej, że nie była zwyczajna, że jej łagodność była siłą, nie słabością, że jej zdolność do uzdrawiania nie tylko ciał, ale i serc była darem rzadszym niż jakakolwiek brutalna moc, że właśnie jej natura Omegi, ta kojąca, spokojna obecność, była tym, czego jego alfa potrzebowała, by być kompletnym, że razem stanowili równowagę, jego siła i jej łagodność, jego władza i jej mądrość, jego ochrona i jej uzdrowienie. Zosia zamknęła oczy, pozwalając tym słowom wsiąknąć w każdą komórkę jej ciała. A potem w akcie odwagi, który zaskoczył ją samą, stanęła na palcach i dotknęła ustami jego ust. To był pierwszy pocałunek, nieśmiały i delikatny, ale pełen obietnicy. Aleksander odpowiedział natychmiast, jego ramiona otulając ją, przytulając do swojej piersi, jakby nigdy nie chciał jej wypuścić. W tym pocałunku była magia starsza niż same lasy. Była moc związku między alfą i omegą, przeznaczonych dla siebie przez same gwiazdy. I w tej chwili, na tej polanie w sercu Puszczy Białowieskiej, dwoje dusz stało się jednością. Powrót do dworu był jak wejście w nowy świat. Aleksander ogłosił publicznie, że Zosia była jego prawdziwą parą, jego wybraną królową. Reakcje były mieszane, ale nikt nie odważył się sprzeciwić. Władza Alfy była absolutna, a ci, którzy znali Zosię, wiedzieli, że jej łagodność i mądrość uczyniły ją godną tego tytułu.
Ceremonia związania odbyła się podczas pełni księżyca, tradycyjnie, jak nakazywały stare prawa watachy. Zosia stała obok Aleksandra na wielkiej polanie, otoczona całym klanem, a księżyc świecił nad nimi jak błogosławieństwo. Była ubrana w prostą, białą suknię, ozdobioną wilczymi futami i koronami z polnych kwiatów. Aleksander nosił tradycyjne szaty wodza, ale jego oczy były tylko dla niej. Rytualny związek był głęboko duchowy. Wymienili krew, znacząc się nawzajem jako swoja własność, ale też jako równych partnerów. W momencie, gdy ich dusze się połączyły, Zosia poczuła falę energii przenikającą przez nią, jakby każda cząstka jej istoty była teraz związana z nim. Było to przerażające i piękne jednocześnie. Uczucie kompletności, którego nigdy wcześniej nie znała. Po ceremonii życie zmieniło się na zawsze. Zosia nie była już tylko uzdrowicielką, była królową, ale nie pozwoliła, by tytuł zmienił to, kim była. Nadal przyjmowała tych, którzy potrzebowali jej pomocy. Nadal spędzała długie godziny w swojej pracowni, przygotowując maści i mikstury. Ale teraz robiła to u boku Aleksandra, który często siadał z nią, po prostu cieszący się jej obecnością. Ich związek przyniósł klanowi nowy rodzaj stabilności. Aleksander stał się jeszcze lepszym przywódcą. Jego decyzje były bardziej wyważone, bardziej współczujące, wpływane przez mądrość Zosi. A Zosia pod jego ochroną i zachętą rozkwitła w sposób, który zaskoczył nawet ją samą. Jej nieśmiałość nie zniknęła całkowicie, ale nauczyła się, że nie musiała być głośna, by być słyszana. Jej ciche słowa miały moc, bo wypływały z miejsca prawdy i miłości. Wiosna przyszła do Puszczy Białowieskiej, przynosząc ze sobą nowe życie. Kwiaty rozkwitły na polanach, a zwierzęta wyszły ze swoich zimowych kryjówek. I pewnego poranka Zosia obudziła się z dziwnym uczuciem, subtelną zmianą w jej ciele, która sprawiła, że jej serce zabiło szybciej. Wiedziała, jeszcze zanim to potwierdziła, że nosiła w sobie nowe życie. Dziecko. Ich dziecko. Połączenie alfy i omegi, będący symbolem ich miłości i przyszłości klanu. Kiedy powiedziała Aleksandrowi, jego reakcja była wszystkim, na co mogła mieć nadzieję. Radość, która rozjaśniła jego twarz, była czymś, czego nigdy nie zapomni. Przytulił ją delikatnie, jakby była jeszcze bardziej cenna teraz niż kiedykolwiek wcześniej. Jego wilk wyśpiewywał dumę i szczęście, a jego ludzka strona była po prostu przytłoczona miłością. Miesiące, które nastąpiły, były spokojne i szczęśliwe. Zosia kontynuowała swoją pracę tak długo, jak długo mogła, a Aleksander był przy niej na każdym kroku, nadopiekuńczy do granic śmieszności. Adrian i reszta klanu przygotowywali się na przybycie młodego następcy, a całe terytorium tętniło oczekiwaniem. Pewnej ciepłej letniej nocy, gdy gwiazdy świeciły jasno nad lasem, Zosia urodziła. Było to doświadczenie intensywne i wyczerpujące, ale przez cały czas Aleksander był przy niej, trzymając jej dłoń, szeptem dodając jej otuchy.
A kiedy w końcu usłyszeli pierwszy krzyk ich dziecka, oboje płakali z radości. To był chłopiec, silny i zdrowy, o oczach przypominających bursztyn ojca i ciemnych włosach matki. Nazwali go Kacper, co znaczyło strażnik skarbu, bo był ich najcenniejszym skarbem. W momencie, gdy Zosia trzymała go w ramionach, wiedziała, że jej życie było kompletne. Nie była już nieśmiałą Omegą, ukrywającą się w swoim domku. Była królową, matką, uzdrowicielką i przede wszystkim ukochaną partnerką najpotężniejszego Alfy. Aleksander patrzył na swoją rodzinę, jego serce przepełnione miłością tak wielką, że bał się, że może eksplodować. To wszystko zaczęło się od szeptu, od tych dwóch słów, które uratowały mu życie. Nie oddychaj. Teraz, patrząc na Zosię i ich syna, wiedział, że te słowa przyniosły mu znacznie więcej niż ocalenie. Przyniosły mu prawdziwe życie, miłość i przyszłość, o której nawet nie śmiał marzyć. I tak, pod opiekuńczym światłem księżyca, w sercu Puszczy Białowieskiej, rodzina Alfy i Omegi rozpoczęła swój wspólny rozdział, wiedząc, że ich miłość była wystarczająco silna, by przetrwać wszystkie burze, które mogły nadejść. Jeśli ta zakazana miłość poruszyła w tobie coś głębszego, nie pozwól, by historia zakończyła się tutaj. Subskrybuj kanał i wróć, by poznać kolejny rozdział przeznaczenia, które nie zna granic. Pod księżycem prawda zawsze wychodzi na powierzchnię, a miłość staje się jeszcze silniejsza.